Mamy dzisiaj przygotowane trzy tematy, ale wszystko wskazuje na to, że pani starosta pewnie odniesie się do tak zwanego tematu gorącego. Na to wszystko wskazuje, po uśmiechu już to widzę. Natomiast, proszę Państwa, pierwszy punkt, inicjatywa obywatelska, dofinansowanie programu in vitro. Otóż chcę przypomnieć, że z tą inicjatywą w poprzednim roku wyszedł członek zarządu Mariusz Mądrowski i pewnie na ten temat kilka zdań powie, natomiast chcę powiedzieć, że pojawił się, i to się bardzo ładnie splata z tym, co myśmy tutaj zrobili, ponieważ jak Państwo wiecie, jest projekt obywatelski, który objął swoim zasięgiem cały kraj. Zbierane są podpisy, zresztą też spontanicznie doszło do zbierania podpisów tutaj na terenie naszego samorządu i ja z tego powodu bardzo się cieszę, bo każde życie ludzkie jest cenne i należy o nie dbać i o nie wręcz zabiegać. W związku z tym Mariusz Mądrowski, skąd inicjatywa, jakie pieniądze i właściwie jakie są efekty tego? Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan starosta wspomniał o naszej inicjatywie, ale i o swojej, także o swojej inicjatywie. Inicjatywa, o której mówi pan starosta, dotyczy poziomu krajowego, wymagającego ustawodawstwa właściwego. Ja chciałbym powiedzieć o tym, co się udało zrobić na poziomie samorządu, na poziomie samorządu powiatowego, który mam zaszczyt reprezentować. Z inicjatywy nie tylko mojej, ale tak naprawdę z inicjatywy Klubu Radnych Lewicy zaproponowaliśmy, aby w ubiegłorocznym budżecie zapisać jakieś pieniądze na finansowanie procedur zapłodnienia pozaustrojowego metodą in vitro. Nie chcieliśmy tworzyć własnego, odrębnego programu takiego indywidualnego, ponieważ jest to z jednej strony czasochłonne, bardzo, bardzo skomplikowany i skuteczność własnych programów nie zawsze jest to oczekiwana. Postanowiliśmy przystąpić do programu realizowanego przez Urząd Marszałkowski Województwa Wielkopolskiego, właśnie program leczenia niepłodności metodą zapłodnienia pozaustrojowego, metodą in vitro, i zawarliśmy porozumienie z Urzędem Marszałkowskim. Dołożyliśmy do pieniędzy, które na ten cel przeznaczył marszałek województwa wielkopolskiego swoje pieniądze, było to 45 tysięcy złotych i za te pieniądze sfinansowaliśmy kilka zabiegów zapłodnienia pozaustrojowego. Za chwilę przedstawię dane takie statystyczne. Tutaj w tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim radnym powiatu gnieźnieńskiego, którzy przegłosowali taką uchwałę Rady w ubiegłym roku, a także podziękować za uchwałę budżetową tegoroczną, ponieważ w budżecie na bieżący rok, na rok 2023 zapisaliśmy również pieniądze na finansowanie zapłodnienia pozaustrojowego metodą in vitro, a wszyscy radni byli zgodni, jednomyślnie chyba przyjęli taką uchwałę. Także program będziemy kontynuowali. Chciałbym teraz przedstawić takie dane statystyczne, tylko kilka Informacji. Do programu zgłosiło się 14 par, z czego 9 par zostało zakwalifikowanych. Dwie pary zrezygnowały z dalszego uczestnictwa w programie w danym roku. Mówię o roku 2022. Natomiast 5 par, które aplikowały do udziału w programie i spełniły kryteria kwalifikacji, nie zostały włączone ze względu na brak miejsc. Szanowni Państwo, u 6 kobiet przeprowadzono metodę zapłodnienia pozaustrojowego na dzień 31 grudnia 2022. Stwierdzono ciążę u dwóch z nich. I z informacji uzyskanych od realizatora wiemy, że w styczniu została potwierdzona jeszcze jedna ciąża. Także są wymierne efekty naszego działania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, proszę Państwa. Ja mam natomiast taki krótki punkt, który związany jest z cenami paliw i gazu i powiem, dlaczego postanowiłem kilka zdań na ten temat powiedzieć. Otóż jest to spowodowane informacjami, które dotarły do nas przez wolne media, które poinformowały o tym, że w sposób sztuczny zawyżane są kwoty ogrzewania gazowego, co w międzyczasie doprowadziło, proszę Państwa, niestety do upadku wielu firm. Myślę tu o firmach typu piekarnie, restauratorzy czy hotelarze. To są działania monopolistyczne, skandaliczne. Wcześniej mieliśmy tego rodzaju przypadki, jeżeli chodzi o cenę gazu. Ja tylko zasygnalizuję, że na poziomie naszego pogotowia z tego tytułu ponieśliśmy straty na poziomie 10 tysięcy złotych. Widać, że rząd jest bardziej zainteresowany sobą niż wspieranie przedsiębiorczości czy choćby takich podmiotów, jakie są związane w naszych zasobach. Myślę tutaj oczywiście o szpitalu. Proszę Państwa, jak już ten temat poruszyłem, to chcę powiedzieć, że skandaliczne były wydarzenia z roku 2021, kiedy rząd wprowadza nowy ład i doprowadza do sytuacji, że im większe miasto, tym ponosi z tytułu PIT i CIT-u straty na poziomie wielu milionów złotych. Pamiętacie Państwo, że wtedy wprowadzono program Polski Ład, który miał doprowadzić, że część tych strat miała być zrekompensowana. Mniej więcej wygląda tak. Jeśli Poznań stracił wtedy około 300 milionów rocznie, miasto Warszawa około 1 700 000 000, to muszę Państwu powiedzieć, że są właśnie takie samorządy, które zabrano bardzo, bardzo dużo, a dano im coś. I być może nawet bym na to nie reagował, gdyby nie hipokryzja rządzących i lokalnych polityków partii rządzącej, tak to też odbyło się w naszym powiecie, którzy doprowadzili do takiej sytuacji, że zabrane pieniądze zwrócone w jakiejś niewielkiej mierze poprzez projekty Polskiego Ładu i ci biedni samorządowcy prawie zostali zmuszeni do tego, że usiedli z jakimś parlamentarzystą, który zaczął opowiadać, jaki ten rząd jest dobry, zapominając powiedzieć, że wcześniej ci samorządowcy zostali złupieni. Ja przyznaję, że interesuję się polityką od wielu, wielu lat, ale czegoś takiego, ja myślę, że nawet za komuny to sobie nikt na coś takiego by nie pozwolił, a my jesteśmy teraz świadkami takich wydarzeń.
Bardzo się cieszę, że pan poseł Dolata nie wpadł na pomysł, żeby usiąść razem ze mną na konferencji prasowej i żebym mu podziękował za to, że rzeczywiście nasze zasoby poprzez zabranie nam pieniędzy doprowadziły do tego, że myśmy zdecydowanie więcej stracili niż zyskali. Ale proszę Państwa, ten projekt ma jeszcze jedną słabą stronę. Otóż to nam poprzez projekt, których składamy kilka, narzuca się poprzez wybór, który następuje w Warszawie, co mamy realizować, a co nie mamy realizować. Otóż jednym z naszych głównych zainteresowań było zrealizowanie projektu Autobus. Ja nie będę wchodził w materię, czego on dotyczy, natomiast o to bardzo często pytają mi się właśnie radni z PiS-u. Otóż, proszę Państwa, właśnie Polski Ład odebrał nam możliwość realizacji świetnego projektu, który skierowalibyśmy do dzieci ze wszystkich gmin, jeżdżąc do tych gmin i pokazując im, w jaki sposób buduje się bezpieczeństwo, choćby poruszania się na drogach. Niestety Polski Ład taką możliwość nam całkowicie odebrał. Proszę Państwa, tyle jakby dziegciu do tego miodu. Natomiast, proszę Państwa, jest kolejny temat, o którym będzie mówił dyrektor Sieńczewski i tu jest dzięki Bogu pozytywny przekaz. Pan dyrektor Sieńczewski parę dni temu na zarządzie przedstawił program naprawczy, który muszę powiedzieć, że nawet największym oponentom niezwykle się spodobał, dlatego uznaliśmy z panem dyrektorem, że warto byłoby go przedstawić szerszej opinii publicznej, bo w mojej ocenie warto pokazać, że obok tych rzeczy negatywnych, na które nie mamy wpływ, są pozytywne, na które już jakiś wpływ mamy. Proszę, panie dyrektorze.
<clears throat> Szanowni Państwo, jest pozytywnie, to prawda, natomiast też jest i bardzo trudno. Ja oczywiście Państwu tego całego programu naprawczego nie przedstawię, bo byśmy tu spędzili zbyt dużo czasu.
Odsłonięcie tematu się tego tematu dzisiejszego.
Natomiast na przykład to, co tutaj Pan starosta mówił, że Państwu pokazać, z czym będziemy się mierzyć w tym roku, chociażby mówiąc o wzroście ceny paliwa czy gazu, to sam prąd w przyszłym roku będzie nas kosztował około 3 miliony więcej. To są znowu te 3 miliony, które nam nikt nie da, na to finansowania z zewnątrz nie będzie i musimy sami to wypracować albo sami gdzieś te pieniądze znaleźć jako oszczędności. Mam też Państwu pokażę trzy statystyki, które pokazują, o ile więcej ponosimy kosztów związanych z coraz większą ilością pacjentów. Na SOR-ze w 2000 poprzednim roku <clears throat> obsłużyliśmy 22 226 osób, co stanowi wzrost o 15% w stosunku do roku poprzedniego, co stanowi około 60 osób dziennie do obsłużenia na SOR-ze. To pokazuję to Państwu tylko dlatego, że Państwo dużo o SOR-ze się mówi, o tym, że ktoś musi czekać, że nie wszyscy znajdują pomoc od razu. To jest nadal 60 osób dziennie. Tych pacjentów powinno być najprawdopodobniej takich rzeczywiście pacjentów sorowych, pewnie 10-15 osób. Natomiast Niedziałających dzisiaj sprawnie OPZ-ów czy całego tego systemu jest ten wzrost liczby pacjentów u nas. Cały program naprawczy, w zasadzie większość programu naprawczego opiera się o wzrost przychodu. Znaczy chcielibyśmy, żeby przychody rosły tak, żebyśmy nie musieli robić jakichś większych oszczędności, bo u nas oszczędności niestety zawsze związane są z personelem. I w zeszłym roku udało nam się wyrobić 115% planu ryczałtu za zeszły rok. Tak więc planujemy bardzo mocno zwiększyć przychody w tym roku, licząc, że NFZ będzie za to płacił zgodnie z tym, co pan minister zapowiedział. Wyrabiając większą ilość ryczałtu w zeszłym roku, pod koniec roku w grudniu otrzymaliśmy dodatkowo 4 miliony z NFZ-u. To była gotówka, którą rzeczywiście otrzymaliśmy. Tak więc mamy nadzieję, że i w tym roku pracując po prostu więcej, będziemy dostawać więcej pieniędzy. Przeorganizowaliśmy dosyć mocno pracę bloku, tak żeby działał efektywniej. Postawiliśmy w tym roku bardzo mocno na ortopedię. Ortopedia będzie miała zwiększoną ilość łóżek. Tu będzie bardzo mocno i bardzo dużo pracować. Zgodnie również z decyzją NFZ-u z zeszłego roku o zmniejszeniu ilości łóżek na niektórych oddziałach mogliśmy sobie tutaj na to pozwolić. Tu był też taki ruch, żeby nie ograniczać ilości personelu, żeby nie zwalniać nikogo. Postanowiliśmy rozszerzyć tą ortopedię, <clears throat> żeby zachować taki zespół, jaki mamy. Cały czas stawiamy na kardiologię. Pod koniec stycznia najprawdopodobniej będziemy w tak zwanej sieci kardiologicznej. To będzie kilka ośrodków wiodących tylko w Wielkopolsce, a w Polsce też to będzie kilkanaście. To jest bardzo mocne postawienie na kardiologię, jakby tu rzeczywiście ta nasza kardiologia na tyle się rozwija, że jest ona zauważana na poziomie takim centralnym, żeby tu koordynować i bardzo dużą ilość pacjentów przyjmować, co pozwoli na bardzo dużą część świadczeń nielimitowanych w zakresie kardiologii. To będziemy mogli jeszcze więcej tych pacjentów tutaj przyjmować. Dzięki świetnej pracy ortopedii mamy możliwość dokonywania rewizji endoprotez, czyli będziemy mieli za to też dodatkowo zapłacone. To dzięki zespołowi z ortopedii trzeba utrzymać określone współczynniki, żeby taką możliwość dostać, za to też będziemy mieli płacone. Tutaj dzięki starostwu, mam nadzieję, uda nam się w tym roku, jeżeli nie cały, to na pewno chcielibyśmy scalić szpital, przenosząc oddział paliatywny, przenosząc internę do nowego budynku, przy nowym budynku, tam wyremontować tą starą część. Tutaj zwalniając te powierzchnie, myślę, że uda nam się rozszerzyć działalność. Takie wstępne są rozmowy o rozszerzenie stacji dializ, co z kolei pozwoliłoby na to zwiększenie przychodów szpitala, bo większa powierzchnia byłaby wynajmowana i dzięki temu mielibyśmy większy przychód. No tutaj starostwo zabezpieczyło środki, więc no mam nadzieję, że dzięki temu uda nam się ten historyczny moment scalenia szpitala zrealizować. Tak samo planujemy również, no też mam nadzieję w tym roku, aczkolwiek proszę się tutaj do dat nie przywiązywać, bo dużo zależy od wykonawców, z jakimi terminami będą dysponować. Chcielibyśmy również pogotowie przenieść już tutaj do Do budynku na Jana. Jak uda nam się te oddziały wyprowadzić z Jana, to chcielibyśmy tam również umieścić pogotowie. Też rozmowy trwają, no one są na takim wstępnym etapie, ale myślę, że będzie to możliwość zrealizowania tego w tym roku. Również do NFZ-u wystąpiliśmy o kolejne rozszerzenie działalności. Chcielibyśmy mieć pododdział reumatologiczny, poradnię urologiczną. To czekamy tutaj na decyzję ze strony NFZ. Tak pokrótce, bo długo mógłbym Państwu o szpitalu, ale pewnie jeszcze.
Proszę Państwa, jeszcze tylko uzupełnię, pan dyrektor chyba o tym nie mówił. Otóż szpital dzisiaj nie ma wyjścia. Jeśli chodzi o utrzymanie relacji finansowych, ma do wyboru albo cięcia, obniży poziom usług, albo zwiększy przychody. Otóż scalenie ma doprowadzić do tego, że najprawdopodobniej, ale to już nasi następcy będą podejmować decyzję, będzie można w tym obiekcie, który jest na Jana, prowadzić działania o charakterze komercyjnym, które nie tylko i wyłącznie stworzą dodatkowe miejsca pracy, ale jednocześnie myślę, że to będzie element, który wesprze szpital Zozowski w kontekście właśnie zbilansowania przychodów do rozchodów. Panie dyrektorze, chyba tak się mniej więcej to zgadza.
Tak jest, tak jest. Jest jeszcze jedna dobra wiadomość, tu jeszcze pan starosta nie mówiłem, bo nie zdążyłem, ale myślę, że wymienimy w najbliższym czasie dwie karetki transportowe, tak więc też tą flotę tutaj tam karetek transportowych, nie systemowych, tylko transportowych, to myślę, że w każdej chwili, mam nadzieję, że miesiąc, dwa i to będziemy odświeżać, tak więc kolejne dwie karetki transportowe będą wymienione.
Proszę Państwa, i teraz ostatnie dwa tematy, które przedstawi pani starosta Jung. Pierwszym tematem jest apel, który wniosła Rada Powiatu. Przyjęte zostało to na sesji. A propos wsparcia naszego szpitala, ja chcę powiedzieć, że wiele samorządów podejmuje tego rodzaju działania. Otóż podejmujemy działania we wszystkich obszarach, gdzie to jest tak naprawdę możliwe, po to, żeby doprowadzić do zbilansowania i sprawnego funkcjonowania naszego szpitala w kontekście wysokiej jakości usług. Tak jak powiedziałem, wystosowaliśmy apel, pani starosta przedstawi, jaka jest odpowiedź pana ministra, a potem jest jeszcze jeden temat i to państwo właściwie ocenicie, czy chcecie na ten temat rozmawiać, Rodzinny Dom Dziecka. Proszę bardzo.
27 października 2022 roku apel Rady Powiatu Gnieźnieńskiego został skierowany na ręce pana ministra oraz do Narodowego Funduszu Zdrowia w sprawie braku środków na wynagrodzenia zgodnie z ustawą, którą otrzymał szpital, że należy podnieść pensję pielęgniarkom. I oczywiście zgadzamy się z tym, należy podnosić takie pensje. Niestety wyliczenia, które wskazywały Uzmysłowiły nam, że w każdym miesiącu będzie nam brakowało sporej kwoty do tego, by móc ten szpital utrzymać, a koszty bieżące, żeby nie rosły. Otrzymaliśmy odpowiedź w listopadzie, 16 listopada z Narodowego Funduszu Zdrowia, 29 listopada od Ministerstwa Zdrowia, które przedstawia nam wyliczenia, które znamy, że wskaźnik, który nam, że tak powiem, dołożyli do budżetu, to jest 12%, który niestety nie starcza do tego, by pokryć po pierwsze i wynagrodzenie, po drugie utrzymać szpital przy rosnących kosztach, o których wspomniał pan dyrektor. Mogłabym cytować każdą z stron, jeżeli chodzi o oba pisma i wskazywać, jak skrupulatnie zostały te wskaźniki wyliczone. Nie zmienia to faktu, że miesięcznie brakuje ponad 300 tysięcy złotych. W związku z tym ja mam taką ogromną prośbę, bo o szpitalu mówi się dużo, mówi się od wielu lat. Zazwyczaj mówi się negatywnie, a ja bym bardzo chciała, żebyście Państwo w końcu usłyszeli ten pozytywny przekaz, który przed chwilą przedstawił pan dyrektor, bo dzieje się w tym szpitalu wiele dobrego. Kiedy słyszę, że wzrost na SOR-ze, panie dyrektorze, o 15%, tak?
15%, tak.
15%, to należy zadać pytanie, czy tak dużo się dzieje wypadków w powiecie gnieźnieńskim, czy tak dobrze funkcjonuje ten SOR, że przyjeżdżają ludzie z ościennych powiatów. Może czas najwyższy także przeliczyć przyjmowanie właśnie ludzi z innych powiatów i zadać sobie pytanie, dlaczego tak się dzieje. To jest jeden temat. Drugi temat.
Ja tylko wejdę w słowo. Ja się z jedną rzeczą nie zgadzam, a rzadko to się mi zdarza z panią starostą, ponieważ do mnie dociera właśnie bardzo dużo pozytywnych informacji na temat szpitala. W mojej ocenie dochodzi do diametralnej zmiany postrzegania tej jednostki w kontekście, właściwie i wydarzyło się to po wybudowaniu tej nowej części.
Całe szczęście.
No, oczywiście no, poprawiliśmy komfort, sprawna załoga. Zresztą proszę zwrócić uwagę, że my za wyjątkiem jednego protestu rozdmuchanego trochę politycznie, tak naprawdę przez 4 lata naprawdę jest względny spokój, a pamiętam lata, kiedy właściwie nie było miesiąca, żeby nie było wokół szpitala napięć. Dzisiaj dzięki Bogu, jak to się mówi, przechodzimy w miarę suchą nogą przez tą nie do końca sprzyjającą nam rzeczywistość. Myślę oczywiście o podwyżkach, o inflacji i tak dalej, podwyżkach cen prądu. Następny temat.
Zanim przejdę do negatywnego tematu, chciałam bardzo serdecznie podziękować Lewicy, Zarządowi Powiatu Gnieźnieńskiego i faktycznie radnym za przekazane środki na metodę pozaustrojową in vitro i pozwolę się odnieść do tego jako kobieta. Większość z nas marzy o tym, żeby zostać mamami. Nie wszystkim nam kobietom się to udaje, nie udaje się to parom. Kiedy słyszę negatywny wydźwięk, jako kobieta, kiedy słyszę negatywny wydźwięk dotyczący metody in vitro, buntuję się. Ponieważ z jednej strony nam powtarza się, że Rodzimy za mało dzieci, a z drugiej strony nie potrafi się zwrócić, nie zwraca się uwagi na to, że często jest nam trudno zajść w ciążę, tą ciążę utrzymać i urodzić dziecko. W związku z tym bardzo się cieszę z efektów, jakie metoda in vitro przyniosła. Życzę kolejnym parom powodzenia i mam nadzieję, że w ślad za powiatem gnieźnieńskim pójdą inne jednostki samorządu terytorialnego. To tyle. Co do ostatnich doniesień, że tak powiem, sprzed chwili dotyczących rodzinnego domu dziecka w Gnieźnie, zwracam się z apelem do wszystkich osób, które wypisują komentarze na Facebooku czy na jakichkolwiek innych
Nie w Gnieźnie. Powiedziałaś w Gnieźnie.
do rodzinnego domu dziecka, który jest prowadzony przez PCPR w Gnieźnie i tak to zostawię w powiecie gnieźnieńskim.
A, sorry.
Zwracam się do wszystkich osób, które piszą komentarze na Facebooku czy innych portalach społecznościowych. Szanowni Państwo, to jest bardzo delikatna sprawa. Mówimy o dzieciach umieszczonych w rodzinnym domu dziecka i zaręczam Państwa, że żaden organ, taki jak szkoła, która pierwsza zareagowała, policja, sąd, prokuratura, nie pozwoliłaby sobie na wydanie postanowienia o natychmiastowym zabezpieczeniu dzieci, gdyby nie miała ku temu podstaw albo przynajmniej nie miała podejrzeń, które należy wyjaśnić. W związku z tym najważniejsze dla pracowników PCPR-u i wszystkich jednostek, które wymieniłam, jest dobro dzieci. Mamy postanowienia na natychmiastowe zabezpieczenie tych dzieci, a w związku z tym dziesiątka dzieci zostanie odebrana z rodzinnego domu dziecka i umieszczona w innych rodzinach zastępczych. Padały pytania, czy będziemy rozdzielać rodzeństwo. Nie, absolutnie nie, nie mamy takich możliwości, tego czynić nie będziemy. Jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju komentarze, co jest przyczyną, odsyłam Państwa do rzecznika Sądu Okręgowego albo odsyłam Państwa do prokuratury. Nie będziemy się wypowiadać na temat przyczyn, natomiast rodzinny dom dziecka może być rozwiązany tylko i wyłącznie na prośbę starosty właściwego, czego starosta nie uczynił, bądź na postanowienie sądu, kiedy są pewnego rodzaju uchybienia. Bardzo proszę wszystkich o delikatne traktowanie tej sprawy ze względu na dobro dzieci. Dziękuję serdecznie.